Cześć, cześć, cześć. Witajcie. Na dziś przygotowałam dla Was zdrapki w kwocie 30 zł. Oczywiście naddrapałam je troszeczkę, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. Jest to krzyżówka XXL, ekstra linie i Paradiso. Zaczniemy może od Paradiso. Troszkę przybliżę Was. Nic tutaj jeszcze się nie utworzyło. Dalej mamy kostium i flaming. Mamy flaminga. Jest i kostium. Liść i rozgwiazda. Mamy rozgwiazdę. O, mamy listka i daje nam linię. Liść i rozgwiazdę. Mamy liść, rozgwiazdę. Liść. Dobra, kolejne dwa. Deska i palma. Deska i palma. Mamy palmę, mamy deskę. Tu jest jeszcze palma. I tu kolejne dwie palmy. Łódź i kostka. Łódź i kostka. Łódź i kostka. Mamy kostkę. I tu dwie łodzie. No ale to nam więcej nic nie daje. I mamy tą jedną linię, co daje nam 10 zł. Kontrolna jedna odkryła się, AA. Przechodzimy dalej. Są to ekstra linie. W ekstra liniach też jeszcze nic się nie utworzyło. I przechodzimy. Łódź i klapki. I szukamy. Klapki. Mamy kolejne klapki.
Łódź. I tu na końcu jeszcze klapki. Słońce, kości. Mamy kości. Tu słoneczko i kości. Kości. Tu jeszcze kości. Balony, parasol. Balony, parasol. Mamy tu na końcu parasole. Balonów nie widać. No albo ślepa jestem. Dalej ptak i popcorn. Mamy ptaka, popcorn. Ptak. Tu jeszcze popcorn. No dobra, kolejne dwa. Klucz i rolki. Klucz i rolki. Mamy klucz. Tu mamy klucz. Klucz. Tu klucz. I tu klucz. Rolek nie widziałam. I ostatnie dwa. Tęcza i serce. Mamy tęczę i serce. Czy nam to coś da? Serce. Serce i serce. No niestety wychodzi na to, że pusta jest drapeczka kontrolna. H, L. Tak jest, pusta.
To zostaje nam jeszcze krzyżóweczka. W bonusie słowo parnik. Jeszcze żadne słowo się nie utworzyło. No i szukamy. A. W bonusie mamy A. Drugiej. O G było, przeoczyłam G. No i chyba wszystko. Dobra. Dalej. X nie szukam. T. W bonusie nie ma. Słabiutko, słabiutko z tą krzyżówką. T. Nie widzę więcej. Mamy pierwszy wyraz tajga, set drugi. Dobra. W. Następna. W parniku nie ma. Szukamy W. Nie widzę więcej. Jest, jest.
To tyle. I w ostatniej nie widzę. Dobra. Następna M. W bonusie nie ma. M, M jest. Jest M. Jeszcze B niezdrapane. Dobra. Tu mamy M. Jest pierwszy wyraz Puma. I to na tyle. I tutaj mamy M. Jedno mamy M. Dobra, i ostatnia to jest R. R mamy w bonusie, ale to już nam nic nie da. Zbrakło N, no ale jeszcze mamy R. R, R, R. Mamry, kolejne słowo, ale, a nie, przepraszam, to pierwsze. Czyli mamy jedno słowo. W drugiej R szukamy. R, dobra. R. Tu jest wyraz raj. Tu było jeszcze T, ale to nam nic nie da. R, E było. No i w ostatniej tu mamy jeszcze Epir. O, trzecie słowo. Trzecie słowo, czyli będzie wygrana. Tu mamy R. Tu mamy R, tu mamy R. Czwarte słowo. Gerbera. G, E. Sprawdźmy. G, E, R, B, E, R, A.
Dobra. Czyli wychodzi na to, że mamy 4 słowa w krzyżówce ostatniej, pomarańczowej, bo tu więcej chyba nic nie było. F, O nie było, T było, ale to nam nic nie daje, F nie było, L nie było, O, C nie było, N nie było. O, L. Dobra, czyli tak, w ostatniej mamy Taiga, Set, Epir, Gerbera. 4 słówka i mnożnik razy 1. Parnik był wart 200 zł, czyli 4 słówka to jest 20 zł. C, C, C. Czyli w dzisiejszym odcinku na wkład 30 zł mamy zwrotu 30 zł. 20 krzyżówka i dychę Paradiso. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Pa!